Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj przeanalizujemy sobie trailer najnowszej aktualizacji do Polish Car Driving na kanale Amaxa. Link do pełnego filmu oczywiście znajduje się w opisie, link do kanału yy, właśnie też, więc moi drodzy, update będzie ogromny, więc obejrzyjmy razem ten trailer, moi drodzy, i pokażę wam, co dokładnie będzie tutaj yy, działo się. Mamy dwie minuty filmu. Yy, muzyka. Przepraszam, niestety nie macie muzyki, nie wiem czemu. Poczekajcie. Dobra, lecimy. I tu, moi drodzy, od razu zaczynamy sobie. Mamy nowe malowanie Mega Taxi. Mamy odświeżone miejsce, to widzieliście na sneak peeku. Lecimy dalej. Mamy, moi drodzy, to jest salon w Darłowie, jeśli się nie mylę. Jest on niesamowicie ładny. Mamy tutaj tira z tyłu, stoi. Mamy wana, mamy piękny parking i mamy piękny salon. Yy, moi drodzy, cofnij, cofnijmy sobie jeszcze. Mamy piękny salon. Tu, aha, nie to zdjęcie. Yy, tu, moi drodzy, mamy yy, parking, mamy salon, nie wiem jakiej marki, Mieszko. Panele i tu, moi drodzy, mamy wjazd i spawn znajduje się tu. Tutaj mamy, moi drodzy, Sławno za y, stacją. Jest to wjazd tam za stacją, moi drodzy. Jak jest stacja w... No tam, gdzie się paczki w Sławnie można wziąć do vanów, to jest to miejsce. Y, stoi tutaj sobie P P H U, tutaj jest y, na upgrade'u. O, jesteś, przepraszam, moi drodzy, grafikę wrzucę wam maksymalną, Full H D. Y, I mamy, moi drodzy, y, Taxi Info, więc jest informacja o taksówkach, jest, moi drodzy, nowe auto, czyli to jest, moi drodzy, nie Corolla, nie co innego, to jest, moi drodzy, auto, to jest Prius, to jest Prius, tu stoi E trzydzieści dziewięć jakieś, to jest ten stary model, tu stoi sobie da Volt, czy jakoś tak, ten Free Now, o, ten Corolla i tu stoi pan do upgrade'u, tu mamy też te kasowniki, terminale płatnicze, będziemy je sobie kupować pewnie tutaj. Dalej, moi drodzy, piętnasta sekunda, całkowicie, tutaj jest więcej też troszkę tego roślinności, tu dalej tam nie widzę za dużo zmian, jest pociąg jedzie, ale mamy, moi drodzy, główną zmianę, jest tu Zord, moi drodzy, yy, nowy parking, tu pewnie jakoś będziemy wyjeżdżać, tu nowe miejsca są, nie wiem, tu będzie, pewnie będzie można stanąć z autem, a tu będą, moi drodzy, nasze taksóweczki, nie taksówki, auta do zdawania prawka, nasze kursy. Tu się raz poza tym nic nie zmieniło, wjazd na górkę, lekkie zmiany odświeżone. Dalej.
Yy, stoją sobie, mamy Octavię, yy, jedynkę w sedanie, nie w sedanie, tylko w liftbacku, yy, oraz Corolle, moi drodzy, obie auta jako taksówki, nie jako Ubery, tylko jako taksówki. Yy, kolejne zdjęcie, stacja benzynowa dla ciężarówek, koło Zlepa Serwis przy spawnie ciężarówek. Yy, kolejne, no to mamy pociąg prawdopodobnie nowy, mamy maszynistę w środku. Tutaj pięknie maszynista jest w środku. Yy, dalej yy, mamy tutaj animację, moi drodzy, mamy zepsuty samochód, tutaj mamy Golfa dwójkę, yy, jest sobie piękny trójkąt rozstawiony. Mamy tu obok tego gościa, który się tutaj rusza nawet, rusza rękami, próbuje naprawić, albo to jest bot, nie wiem, yy, które jest auto jest zepsute, migały lampy, yy, jest bot tutaj chyba, słucham co potrzeba. Yy, aha, jasne, już odpalam furmanę i jadę czym prędzej. I to jest bot, moi drodzy. Mm, nie, to, to z tego co wiem, to nie będzie auto, które będziemy może jeździć, tylko to będą boty wyjeżdżać, moi drodzy, i będą jeździć. Jedzie bot, ładuje, tutaj mamy na tyle Audi chyba A sześć i mamy tutaj Weko nasze w lawecie, więc to kolejny model jest. Gracz wsiadł chyba obok niego i jadą razem do, tutaj się brama otwiera. Yy, jadą, moi drodzy, razem yy, do spawna ciężarówek. Znaczy nie spawna, to jest tam gdzieś, nie, yy, tam właśnie za tym, tutaj jest wiadukt, tu właśnie wyjeżdżał ten bot, więc wjeżdżają. Yy, przerwa, przerwnij. I moi drodzy, mamy piękne, odświeżone, nie wiem, to chyba będzie auto nowe. Yy, więc mamy nowe auto, moi drodzy, yy, Honda. W środku liczniki się ruszają. Yy, mamy tu piękne wnętrze, patrzcie, obrotomierz się rusza, prędkościomierz, liczniki, tu jeździ bot. Yy, to jest, moi drodzy, Honda Civic, nie, to jest, ja nie znam się, moi drodzy, na Hondach, to jest Honda jakaś, nie pamiętam modelu, możecie napisać w komentarzach, jaki to jest model. Jedzie sobie, moi drodzy, dalej. Pięknie wygląda. Tu idą sobie boty po chodnikach, tu jest T sześć. Yy, tu jest, moi drodzy, dwa kolejne odświeżone auta, moi drodzy. Yy, to są, moi drodzy, Ford Transit i Mercedes Sprinter, którymi będziemy mogli teraz wozić paczki. Piękne są, cudowny model widzę tego Transita i tego Mercedesa, znaczy się. On wygląda cudownie, ja, ja nim chcę się przejechać, moi drodzy. Kolejne zdjęcie. Mm, nowe E, nie, to nie jest nowe auto, to jest, moi drodzy, prawdopodobnie, prawdopodobnie, ja nie jestem pewny, nie znam się na B M W. To prawdopodobnie jest, moi drodzy, stuningowane, moi drodzy, jakie auto? B M W E trzydzieści cztery chyba, jeśli się nie mylę. E, czy B I M A trzydzieści cztery, jeśli się nie mylę, chociaż może to jest E czterdzieści, nie, tu nie, nie wiem, co to jest, ja nie umiem B M W. Mamy też tablice, e, ramki rejestracyjne, e, nowy wydech, felgi pomalowane, auto pomalowane ładnie. Moi drodzy, kolejne odświeżone autko, tu lekko widzimy, widać już jest zmodyfikowane. Mamy felgi lepsze, nowy wygląd, nowy znaczek, też, moi drodzy, zreworkowany Opel Lotus Omega. Passat, który chyba nie jest zreworkowany, nie wygląda, jakby był zreworkowany. Wjeżdżający, moi drodzy, do salonu, y, tam gdzie się naprawia auta. E, ja w ogóle staram się najbardziej skrócić ten film, więc no. Wjeżdżający do serwisu, tu się koła wyważa, tu jest maszyna do wyważania kół. E, tu wjeżdża sobie Passacik. E, tu mamy kolejną rzecz, Scania za czterysta tysięcy po pomalowaniu, po lekkim tuningu. Mamy tutaj czarny ten grill, białą ciężarówkę, co wygląda, moi drodzy, dużo lepiej niż obecnie. Więc tuning, od razu tutaj też czarny zderzaczek, no dużo lepiej to wygląda. Yy, tu się otwiera teraz brama do naszego tuningu i, moi drodzy, tu będą duże zmiany, więc subskrybujcie kanał, w tym momencie zostawcie subskrypcję, aby nie przegapiać takich filmów oraz yy, wielu innych, dużo yy, czasami lepszych. I zostawcie lajka, napiszcie w komentarzu też, co o tym sądzicie. I lecimy, moi drodzy, dalej. I mamy menu tuningu aut, moi drodzy. Jest to menu tuningu aut. Grafika jest Full H D, a słaba jakoś trochę jest. Yy, mamy, moi drodzy, też cenę, więc od razu widzimy, że malowanie są za Robuxy, ale nic poza malowaniami i rejestr-, tablicami rejestracyjnymi nie będzie za Robuxy. To też jest, y, tam Amax pisał. Ym, mamy tutaj też silniki, hamulce, bodykity, s-, tylny spoiler, y, przyciemniane okna, y, wydech, wnętrze koloru. I, moi drodzy, cena czterdzieści pięć tysięcy, więc tu nikt nie będzie tani, moi drodzy. Zbierajcie kasę. Yy, widzimy też menu, no i widzicie, zmieniają się autka, malowania, piękne chromy. I tu, widzowie, z tego co wiem, miało być jedno auto eventowe, które będziemy mogli tuningować. I, moi drodzy, będzie to właśnie to B M W z eventu. Te felgi według mnie są brzydkie tutaj teraz, ale nie komentuję, dobra. No i tu spoilery możemy sobie zmienić i to prawdopodobnie będzie jedyne auto, które będziemy mogli porobić jakiś, kurde, tuning. Yy, jeśli chodzi o eventówkę, no i mamy tu też ceny. Yy, spoiler truck, czyli, yy, na tor, yy, dwa tysiące do dziesięciu tysięcy spoiler, więc nieźle. O, taki spoiler dziesięć tysięcy. Zbierajcie kasę teraz, tu klikacie, to jak w E T S-ie tuning, Euro Truck Simulator, kto wie, no to wie.
Mm, ściemniane szyby, jak widzimy. Wnętrze tu też tego serwisu, serwisu, no tej, no tego serwisu, no nie wiem, jak to powiedzieć. Wnętrze też zmieniane, nowe, odświeżone wnętrze pojazdu. No wygląda niesamowicie dobrze. Yy, zmiana wnętrz. No i tak wygląda autko po tuningu, naprawdę niesamowicie ładnie. Jest cudowne. Mm. Tu też inne wersje. Jest ciężarówka po tuningu, jak widzicie, chyba tutaj lekkie modyfikacje, jeśli chodzi o opony, wydaje mi się. No, albo, albo zreworkowana jest, to też jest możliwość, nie wiem. Wydaje mi się, że tu po prostu są zmodyfikowane kolorki. O tak, widzicie, kolorki, inne felgi. O, no i tutaj malowanie, moi drodzy, ciężarówki, takie na pół, no to jest piękne, to, to Mercolek, Merolek jest piękny, Scania również piękna, Amax tutaj piękne, też będą pewnie gadżety w środku można będzie dać. Yy, Nie, raczej nie liczę, że będą zreworkowane tiry, ale te wyglądają pięknie. D siedem Darek, yy, rejestracje są te, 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 no te takie ramki na tablicy pozmieniane z reklamami. I moi drodzy, kolejne rzeczy dotyczące taksi. Mamy przybliżanie też kamery od razu tutaj widzimy. E, cofnijmy sobie kawałeczek, moi drodzy. I mamy tu przybliżanie kamery i mamy, moi drodzy, taksometr, więc zobaczcie sobie, jak tu się działa. Wybieramy sobie taryfę, opłata. Jedzie sobie tutaj pociąg, stoi sobie Octavia jedynka w liftbacku, przerobiona na taksi, jedzie sobie tutaj pociąg. Też pewnie jakiś nowy, nie wiem, naczepa chyba nowa. No i tutaj dowożenie jedzenia, są nalepki, też autko pięknie wygląda. To na ile pan mnie skasował? Yy, pani pana, pan mnie skasował. No i tu wybieramy sobie taryfę, kasa, tu, P R. I moi drodzy, drukuje nam się pięknie, tutaj to jest też animacja drukowania. Jest tutaj sprzedaż, klikamy sobie, wybieramy sobie cenę. Piękne, przykłada nam kartę klient. Dzie-, dziękuję za kartę. No wygląda to, moi drodzy, cudownie. Szczerze, cudownie to wygląda. I koniec, moi drodzy, poznajemy datę update'u, więc przed tym, tak jak mówiłem, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Yy, napiszcie w komentarzu, ja już wam pokazuję. Update V dwa zero, osiemnasty zero ósmy dwa tysiące dwudziesty piąty o osiemnastej. Yy, tutaj czas, nie wiem co to jest za czas, to jest strefa czasowa chyba. Yy, I osiemnasty zero ósmy to jest, moi drodzy, poniedziałek, jeśli się nie mylę, więc szykujcie się w poniedziałek. Yy, prawdopodobnie wtedy wyjdzie update, tak mi się wydaje, bo nie wiem, czy to dokładnie jest ta data, ale no. No i mamy tutaj edytował Amax, yy, pracownik. No i to, moi drodzy, tyle. Stawcie subskrypcję, łapkę w górę. Dziękujemy za yy, kontynuację wsparcia, przyczepy, yy, zostaną duży update. No więc tutaj, yy, widzimy się na wydaniu update'u, więc moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego filmu, zostawcie tutaj lajka Maxowi za poświęcenie, pięknie wyszło, subskrypcję możecie też dać. Yy, No i co, to tyle w zasadzie, film się no, nam tu kończy, kończy, więc dziękuję wam za oglądanie tego filmu, no i co, trzymajcie się, cześć, a link do filmu znajduje się w opisie tego filmu.